Cześć, witajcie w kolejnym dniu wyzwania poliglotki. Dzisiaj opowiem Wam o kolejnym punkcie z naszej listy, czyli o słuchaniu audiobooków. Ja już przed rozpoczęciem naszego wyzwania przesłuchałam jednego audiobooka i było to Jak zabić drozda, oczywiście po włosku. Natomiast teraz podczas wyzwania słucham drugiego audiobooka, którym jest um, książka Jane Austen, um, zawsze zapomnę tytułu, Duma i uprzedzenie. I ja wcześniej widziałam cały serial B B C, czytałam również tę książkę po angielsku, natomiast teraz słucham sobie tego audiobooka po włosku. I tutaj chciałam Wam jeszcze kilka rzeczy powiedzieć właśnie o słuchaniu i odsyłam Was również do dwóch moich ostatnich nagrań właśnie z tym związanych, właśnie z, związanych ze słuchaniem w języku obcym i one tutaj gdzieś oba będą. I chciałam Wam po raz kolejny również powiedzieć, <laughs> że to jest bardzo ważne, żeby się z danym językiem osłuchać. I to nie jest tylko ważne po to, żeby uczyć się języka jako tako. Nie, to jest ważne po to, żeby znać melodię tego języka. Że nawet kiedy jeszcze nie umiemy mówić, nawet kiedy nie znamy zbyt dużo słów, to i tak słuchając danego języka się z nim osłuchujemy i kiedy już w końcu zaczniemy mówić również sami, to wiele rzeczy będzie dla nas naturalnych, ponieważ już wcześniej się z tym osłuchaliśmy. Na przykład w języku niemieckim dla wielu osób może być dziwne to, że czasownik przechodzi na koniec zdania w niektórych przypadkach, właściwie bardzo często. I ludziom się to wydaje dziwne, ale jeśli ktoś się z tym językiem naprawdę osłucha i mówiąc osłucha, nie mam na myśli to, że dwa razy w tygodniu po godzinie sobie czegoś tam posłucha. Nie. Osłuchać się z językiem to jest słuchać tego języka przez osiem godzin dziennie, przez wiele tygodni, miesięcy. To jest osłuchanie się z językiem. Nie takie czasami sobie włączę, jak mam ochotę. Nie, nie, nie. To też nie jest tak, że trzeba słuchać tego języka intensywnie przez kilka godzin, bo można robić w tym czasie coś innego i to coś mieć puszczone tylko w tle. Może to, mogą to być jakieś kanały na YouTube, może to być radio, może to być właśnie audiobook i tylko na przykład od czasu do czasu możemy słuchać intensywnie, możemy się przysłuchiwać. Oczywiście w przypadku audiobooka tutaj lepiej by było rzeczywiście słuchać intensywnie przez cały czas, też żeby naprawdę coś z tego zrozumieć, no bo przecież książki są fajne. I słuchając takiego audiobooka również możemy sobie, że tak powiem, przewijać do tyłu, czyli jeśli czegoś nie zrozumieliśmy, to możemy sobie to przewinąć jeszcze raz, ale oprócz tego możemy sobie przewijać na przykład cały rozdział. Przeważnie audiobooki są podzielone na rozdziały, więc przesłuchujemy jeden rozdział, przesłuchujemy go na drugi dzień jeszcze raz i na trzeci dzień przesłuchujemy jeszcze raz ten sam rozdział i gwarantuję Wam, że za każdym razem jest ten język Wam bliższy i za każdym razem więcej rozumiecie. Ja teraz tutaj nie mówię o osobach całkowicie początkujących, które danego języka jeszcze w ogóle nie znają, bo no cudów nie ma, <laughs> ale dla takich osób znających już ten język w jakimś stopniu, dla takich osób średnio zaawansowanych to jest bardzo dobre ćwiczenie i takie osoby mogą rzeczywiście zobaczyć, że jeśli przeczytają, jeśli przesłuchają jeden rozdział raz, drugi, trzeci, czwarty, piąty, to za każdym razem będą więcej z tego rozdziału rozumieć. Hmm, oczywiście również pod warunkiem, że słuchają. Akurat tutaj jest ważne, żeby naprawdę słuchać tego co ten lektor mówi. I tutaj przyznaję również, że to nie jest aż takie łatwe, ponieważ słuchając audiobooka bardzo często nam te myśli mogą gdzieś odpływać. Jeśli coś oglądamy, nieważne co by to było, na przykład YouTube'a, film, jakiś serial, nawet jakiś program telewizyjny, to coś się na tym ekranie dzieje i coś przyciąga nasz wzrok i od czasu do czasu sobie tam zerkamy, nawet jeśli nie cały czas, to od czasu do czasu, więc mamy jakiś punkt odniesienia i dzięki temu nie tylko łatwiej rozumiemy to, o czym się mówi, ale również łatwiej jest nam skupić na tym uwagę. Natomiast jeśli tylko coś słyszymy, to bardzo łatwo możemy z tą naszą uwagą gdzieś tam wybiec na manowce i po prostu przestajemy słuchać. Więc słuchanie audiobooków to też jest takie bardzo dobre ćwiczenie na koncentrację i na uważność, bo to już wiele razy Wam mówiłam, w nauce języków jest ważne i właśnie dzięki audiobookom możemy tą swoją uważność i tą swoją koncentrację i skupianie uwagi ćwiczyć. Ja bardzo, bardzo dużo słucham podczas tego miesiąca, właściwie przez cały czas tego włoskiego słucham. I to również Wam polecam. No i to tyle na dzisiaj. Do zobaczenia. Pa, pa!